Jakiś miesiąc temu wymieniałem yy, trzy końcówki drążków kierowniczych. I oczywiście cały proces wymiany mechaniczny został zakończony, natomiast yy, no, trzeba było, trzeba byłoby ustawić zbieżność, geometrię kół. No już nie chciałem tego sam robić, mówię, no bez przesady, damy to do profesjonalnego warsztatu, także tu się skontaktowałem w Kwidzynie z takim warsztatem Cegłowscy czy jakoś tak. Miałem polecony, że to bardzo dobrze ustawiają, mają super sprzęt, komputer i tak dalej. Także się skontaktowałem z nimi, słuchajcie, okazało się, że się poddali chłopcy, że stwierdzili, że no niestety nie ma w programie tego, tego samochodu, tej Toyoty Land Cruiser z osiemdziesiątego trzeciego roku. I no niestety nie potrafią, nie potrafią ustawić geometrii, nie podejmą się, nie zrobią. Także chcąc, nie chcąc, muszę to zrobić sam. Także oglądajcie. Podniosłem przednią oś na lewarkach, przednie koła. Za chwilę wyprostujemy jeszcze troszeczkę koła.
Wyprostowałem koła na tyle, na ile to możliwe. Może tam jeszcze by więcej by się dało. I teraz patrzymy tak. Ile tu mamy centymetrów? Tu mam, tak popatrzmy, mamy sto siedemdziesiąt sześć i sześć, ja bym tak odczytał. sto siedemdziesiąt sześć. No tak, tu popatrzmy, oddalę trochę. sto siedemdziesiąt sześć przecinek sześć z tej strony. A z przodu mamy, nie wiem, czy to będzie widać, sto siedemdziesiąt cztery przecinek dwa. sto siedemdziesiąt cztery przecinek dwa. Czyli mamy, podsumowując, tył koła mamy sto siedemdziesiąt sześć przecinek sześć centymetra, z przodu mamy sto siedemdziesiąt cztery przecinek dwa. Różnica jest dwa przecinek cztery centymetra, czyli dwadzieścia cztery milimetry Koła się zbiegają z przodu, czyli musimy rozkręcić troszeczkę drążek kierowniczy, żeby nam się lepiej ustawiły. Musimy wykonać taki ruch, czyli muszę popuścić yy, przy końcówkach drążków z dwóch stron i przekręcić drążek, rozkręcić drążek kierowniczy. I wtedy powinno mi się to troszeczkę yy, rozszerzyć. Myślę tak, że ze dwa centymetry bym zrobił, te zero przecinek cztery bym zostawił, bo podobno jest troszeczkę lepiej, jak koła się zbiegają, że to jest prawidłowo, jak jest minimalnie się zbiegają, to tak, tak zostawię, jako, jako laik, tak, tak planuję zrobić. Ok, trochę rozkręciłem przód. Ma teraz metr siedemdziesiąt pięć. Z tyłu mam metr siedemdziesiąt sześć. Czyli mam jeszcze centymetr różnicy, czyli jeszcze tam kawałek muszę lekko muszę odkręcić, lekko skorygować. Po kolejnej korekcie teraz tył mam metr siedemdziesiąt pięć i siedem milimetrów, a tu mam sto, z przodu mam sto siedemdziesiąt pięć przecinek jeden. To mam jeszcze pół mili, pół centymetra różnicy. To jest nie, no nie do zaakceptowania dla mnie. Muszę jeszcze, jeszcze to skorygować, żeby ta różnica była minimalna. Czwarte podejście. I tu mam tak mniej więcej sto siedemdziesiąt pięć i pół. Z tyłu sto siedemdziesiąt pięć i pół, zapamiętajmy to. Teraz przód. Jedziemy od razu.
Dobra, zaczepiło się. I tu mamy sto siedemdziesiąt pięć i trzy. Czyli mam dwa milimetry różnicy. dwa milimetry różnicy yy, zbieżne. Koła są zbieżne do środka. dwa milimetry przód i tył koła. I myślę, że tak zostawię. Kierownica jest prosto. Skorygowałem ponad dwa centymetry. dwa, dwa chyba z dwadzieścia dwa milimetry z dwudziestu czterech różnicy. Nie pamiętam dokładnie, tam macie w filmiku wcześniej podane wszystkie, wszystkie parametry. dwa albo trzy milimetry zostawiłem, żeby było, trochę się zbiegało do środka. No i teraz pojeżdżę i zobaczę, czy jest jakaś różnica, czy nie będę mus-, czy będę musiał korygować co chwilę, czy będzie mi gdzieś zjeżdżało na którąś stronę. Nie wiem, zobaczę. To, co mogłem zrobić sam, to zrobiłem. Napiszcie w komentarzach, co uważacie. Czy uważacie, że taka metoda samodzielna jest do zaakceptowania, po pierwsze. No bo w komputerach nie ma tego, tego yy, nie można ustawić tu zbieżności. Z tego, co ja, na ile ja znam Toyotę, to tył, który jest na resorach, w ogóle nie ma regulacji żadnej ustawienia zbieżności, bo po prostu się w jarzmo i, i się na wieszakach zawiesza i koniec. A przód ma tylko regulację na drążku kierowniczym, na, yy, na drążku poprzecznym, tak bym powiedział, nie kierowniczym, tylko na drążku poprzecznym. I wybrałem metodę nie sznurków, tylko wybrałem metodę właśnie na poziomicy. Także napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że dobrze zrobiłem, czy że źle zrobiłem, czy te, ta różnica dwóch milimetrów jest do zaakceptowania, czy nie. Pozdrawiam. Odzwaniam, bo miałem się umówić na ustawienie zbieżności kół.
Na geometrię, dobrze. Co to za auto będzie?
Toyota Land Cruiser, sztywne mosty. <clears throat> Regulacji.
A który rocznik tej Toyoty?
osiemdziesiąty trzeci.
O, ja nie wiem, czy ja będę miał w systemie. Bo jeżeli ja nie będę miał w systemie takiego auta, to ja geometrii nie zrobię.
Aha, no to dobra, no to zobaczy pan, czy pan ma. Nawet po, poza systemem nie ma, nie umie pan zrobić jakoś tak, jak kiedyś się robiło.
Nie, poza... Nie, nie, bo ja mam trzy D geometrię i sześć. I jakiś kontakt mi pan zostawi. Dobrze. Za jakieś pół godzinki odzwaniam do pana, dobrze?
Dobra, dziękuję bardzo.
Firma Cegłowscy, witam serdecznie. No niestety nie mam Toyoty w systemie.
Tak, tak. A, nie ma, czyli dziesięć
Tak, czyli się nie, nie podejmę się.
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę.